Cześć, witam wszystkich. Wczoraj właśnie minął trzeci tydzień od wystartowania akwarium. No i co się przez ten czas pozmieniało? No, no w sumie, w sumie nic. Wszystko idzie na razie w dobrym kierunku. Rośliny rosną, mają się dobrze. Praktycznie yy, hygrofilia dosięgnęła po tych trzech tygodniach tafli wody. No i nie widzę na razie jakichś tam braków jakichś tych makro, mikroelementów. Też z tego względu dalej wstrzymuję się z nawożeniem. Wczoraj też przycięłem trawkę. No masak- masakrycznie ciężko, ciężko te kępki. Ona w sumie jeszcze nie była taka e, duża, no ale chciałem po prostu zrobić to, żeby pobudzić ten system korzeniowy, no bo jest, jest, jest jeszcze z nią problem. No, czasami mi jeszcze wypływa, gdzieniegdzie już spróbowałem tak wyciągnąć te wykałaczki, no i ją troszeczkę głębiej włożyć. No ale tak jak mówię, <clears throat> no pewnie będę jeszcze musiał trochę poczekać, gdzieś tam też na forum jakieś przeglądałem, no to, no to też jeden z użytkowników właśnie napisał, że <clears throat> przez okres dwóch miesięcy nawet miał problem z nią, wypływała. No ale zobaczymy, no, no na razie się cieszę, że w miarę ona jakoś tam rośnie, funkcjonuje sobie. No i mówię, podcięłem i zobaczymy, no może to spowoduje, że pobudzą się te korzonki i zacznie się lepiej tam ukorzeniać. No jak widać, dokupiłem też dodatkową obsadę. Skupiłem się tutaj na samych takich małych rybkach. Początkowo nie chciałem też od razu nawałem wrzucać całą obsadę. No i po, powoli tak najpierw zacząłem właśnie od bodajże pięciu neonek i tych trzech kosiarek. I później prawie po tygodniu dokupiłem kolejne pięć neonek, także teraz mam razem dziesięć. No i wczoraj też od razu dokupiłem dziesięć zwinników, zwinnik jarzeniec. Tak ta rybka się nazywa. No, w sumie no, <laughs> myślałem, że troszeczkę jakoś lepiej tu będzie się prezentować. Praktycznie neonki ją zagłuszają. No, nie, nabie-, nie nabiera takich intensywnych nie, nie, tych barw. No ale chciałem jakoś tak się skupić mniej więcej na, na, na jednym ro-, rozmiarze, żeby nie było tam jakichś tam większych tych, a ona mi przypomina właśnie neonkę, dlatego się zdecydowałem na tego zwinnika. No i w sumie też nie miałem jeszcze nigdy tej rybki, także zobaczymy, jak ona sobie tutaj będzie u, u mnie dawać radę. Z tego co tam czytałem, to nie jest jakaś to wymagająca ryba, dosyć odporna.
Także zobaczymy. Aha, i dodatkowo jeszcze mam dwie neonki czarne, dwa neonki czarne. W gratisie dostałem, no, też wpuściłem i zobaczymy. Nie wiem, tak myślę jeszcze, żeby dokupić chyba główną obsadę tutaj będę chciał mieć chyba najwięcej neonek, może jeszcze dokupię dziesięć, tak się zastanawiałem nad neon Simulans albo nad neonem czerwonym. No i tak to mniej więcej się prezentuje. Mówię, roślinki mają, mają się dobrze. Hemianthus praktycznie po tamtej przycince, tydzień temu go przycinałem, no to odbił do tych swoich, do tej swojej wysokości, co wcześniej, przed przycinką miał. Pogostemon też widzę w miarę tam się rozrasta, no, no mówię, no najbardziej się cieszę, że się pozbyłem tych nitek, które miałem. Udało mi się je <clears throat> usunąć, no, między innymi pewnie przez tą podmianę, bo zacząłem robić dwa razy w tygodniu. Podmieniałem wodę, no i też od wczoraj już zwiększyłem też po tym ograniczeniu światła, gdzie świeciłem osiem godzin, powoli będę zwiększał. No i wczoraj już zacząłem dziewięć godzin, ustawiłem sobie. No i ten tydzień poleci na dziewięć godzinach i później będę chciał zwiększyć sobie to, tak jak wcześniej miałem, do dziesięciu, do dziesięciu godzin i zobacz, zobaczymy, czy, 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 czy dalej będzie czysto, czy coś tam się ukaże. Nie wiem, zastanawiam się z tymi nawozami, czy zaczynać nawozić, czy nie zaczynać. Te, te makro i mikro, które tam mam. Szczerze powiedziawszy, no na razie nie zauważyłem jakichś tam niedoborów. <laughs> Jestem zaskoczony, no bo bez tego nawożenia nawet rośliny sobie dobrze radzą, szybko się rozrastają. Także no, na razie chyba nie będę kombinował i, i po prostu no, nie, nie, nie będę lał. Na razie się wstrzymam i zobaczymy. Dobrze, może jak to mniej więcej z bliska wygląda teraz się przedstawia. Aha, wczoraj sobie też zrobiłem taki nowy dyfuzorek. W sumie <clears throat> tamten to też dostałem. Jak zakupy robiłem i postanowiłem sobie swój zrobić. No i co mi się udało wymodzić? No idealnie ten po prostu taką fajną mgiełeczkę tutaj daje. Praktycznie tam u góry to już nieliczne takie drobniutkie jak pyłek bąbelki. Fajnie, fajnie rozpyla. No, w tamtym miałem tak, że nie, nie pracował on na, na, na całej swojej yy, powierzchni, a tutaj ładnie tak na całym tym się elegancko rozpyla.
No i rybki mają się dobrze też. Myślę tam coś o tym tyle jeszcze, bo jakoś coś mi też tam y, za bardzo jakoś tak trochę y, za dużo tego czerwonego, tam coś jeszcze bym, myślę, żeby coś y, włożyć pomiędzy, żeby jakiś taki był kontrast, jakieś tam zielone rybki, y, zielone roślinki jakieś tam dodać. Się tak właśnie zastanawiam. Aha, no i też co zrobiłem, usunąłem, bo wcześniej miałem też tutaj tą yy, alternatę, tą czerwoną. Miałem właśnie tutaj, takie dwie kępki sobie dałem z przodu i bodajże tam była, za pogostemonem. Usunąłem ją, bo no, początkowo jeszcze jak była mała, to jako tako yy, wyglądało to. No ale później jak zaczęło jakoś tak rosnąć, to coś mi jakoś tak yy, zaburzała ogólny, ogólny właśnie wygląd. No nie wiem, no uważam, że teraz jest yy, lepiej. No i też chyba, nie wiem, poczekam jeszcze, może z parę dni i znów yy, Heńka sobie przytnę. Fajnie też mi tutaj, tutaj rośnie. O, mówię, po tygodniu praktycznie wrócił do swoich rozmiarów. No i tutaj można popatrzeć na tą yy, hygrofilię. Już się zawinęła, dotyka listek powierzchni po trzech tygodniach. Glony dalej na skałkach mam, nie wiem, tam nie widzę też, żeby one tam coś yy, nie, zwiększały. No tak stanęły, no nie wiem, ja wiem, za bardzo mi to nie przeszkadza, no to tak, takie zielenice jeszcze mogą być. Nie, nie czyściłem tego żadną tam szczoteczką do zębów, nic, nic tam nie robiłem. Zostawiłem to, no bardziej tak naturalnie wygląda. <clears throat> No z tamtymi nitkowatymi, no to <clears throat> był, był dużo większy problem. One całkowicie psuły wygląd, no. Także cieszę się, że się pozbyłem. No i tak sobie to funkcjonuje. Może trawka, no, <laughs> po tej przycince tak troszkę brzydko wygląda, no nie, nie podoba mi się, no też mówię, no ciężko było ją tam yy, w miarę tak równo przy, przyciąć, bo jeszcze są tutaj te wykałaczki. Ale coś tam trochę po, po tego pomłodziłem. A i też sterogynę repens przyciąłem. No też dosyć tutaj już przód był taki wysoki, to też trochę ją przyciąłem. Może fajnie się zagęści, chociaż i tak już jest dosyć, dosyć gęsta, fajnie to wygląda.
No i z góry traweczka tak się prezentuje. Powoli, powoli już gdzieniegdzie, o, tak jak tutaj widać, złącza się. Złączają się poszczególne kępki, które tam sadziłem. No i mam nadzieję, że jeszcze trochę i się tutaj wytworzy cały taki jednolity, fajny dywanik. Oby, oby tak było. No. No dobra, to nie zanudzam, nie, nie gadam jakiś tam ee, głupot więcej, bo może i tak zanudzam was za bardzo. Także czekamy dalej i zobaczymy, co to będzie się dziać. No, korci mnie trochę, korcą mnie te nawozy, tak jak mówiłem, żeby coś tego, ale z jednej strony mam, mam obawę, bo sam <laughs> nie wiem, czy czasem coś mi się właśnie tutaj nie rzuci niespodziewa-, niespodziewanej gości. A też nie chciałbym. A jest na razie tak jak jest, także do usłyszenia, do następnego razu.